Cześć kochani, to wideo nakręcam o 6 rano i już od 4 rano nie śpię, dlatego właśnie wyjątkowo wybrałam formę podcastu, bo po prostu nie chcę <laughs> się pokazywać w takim stanie. No właśnie tak się złożyło, że mam ochotę podjąć temat bezsenności. A więc dziś obudziłam się o 4 rano i prawdę mówiąc dość często zdarza mi się budzić o 4, 5, czasem nawet 3. I najczęściej to wybudzenie dzieje się z powodu jakiegoś snu, w którym na przykład prowadzę jakąś interesującą rozmowę albo w którym mam jakieś intensywne rozmyślania czy pomysły. I zazwyczaj powoli wybudzam się i te senne rozmyślania przechodzą w rozmyślania czy wewnętrzne dyskusje coraz bardziej prowadzone na jawie. Najczęściej tak bardzo wciągam się w te rozmyślania, że nie potrafię na nowo zasnąć. Mam nawet takie skojarzenie, że mój mózg w godzinach porannych jest jak piesek, którego wreszcie ktoś wypuścił, żeby się wybiegał. I nie ma szans na uspokojenie go i żeby siedział cicho i pozwolił mi sobie jeszcze trochę pospać. Dlatego postanowiłam nagrać wideo właśnie na ten temat, gdyż wyobrażam sobie, że nie jestem sama. Wiele osób nadwydajnych mentalnie ma trudności z wyłączeniem swoich myśli i może to być najbardziej dokuczliwe wieczorem albo w nocy. Dla mnie przez wiele lat to była naprawdę męka. Starałam się robić wszystko, żeby zatrzymać ten potok myśli i żeby zasnąć. Stresowałam się, że będę zmęczona w pracy, że będę nieproduktywna, a im bardziej starałam się z tym walczyć, tym bardziej wzrastały moje lęki. Minęło naprawdę parę lat, zanim nauczyłam się z tym żyć i przeszłam w tej drodze różne etapy, terapie, leki nasenne, różne metody. Ale to, co pomogło mi najbardziej, to pewnego rodzaju odpuszczenie. Odpuszczenie w tej walce. Zaakceptowanie, że mój mózg potrzebuje się czasem wybiegać tak jak ten mały piesek i w rzeczywistości to nie musi być tak naprawdę żadnym problemem. Ale trzeba nauczyć się z tym żyć, a nawet wykorzystywać to z korzyścią dla siebie. Niestety nikt nas tego nie nauczył, bo większość ludzi nie ma takiego problemu. A więc jeśli znasz to uczucie, kiedy nie możesz zasnąć, bo twoje myśli się kotłują, pędzą, masz mnóstwo pomysłów i nie możesz tego uspokoić, to to wideo jest właśnie dla ciebie. Ale uwaga, nie mówię tutaj o ruminacjach, o zamartwianiu się czymś, o myślach negatywnych czy o trudnościach w zaśnięciu, na przykład po kłótni z partnerem czy po trudnym dniu w pracy.
Nie mówię tutaj też o problemach ze snem w stanach depresyjnych. To są całkiem osobne tematy i wymagają innego podejścia. Ja mówię tutaj o sytuacji, w której budzisz się w nocy albo nie możesz zasnąć, bo twój mózg intensywnie pracuje nad jakimś pasjonującym zagadnieniem, szuka rozwiązań, analizuje, planuje, ma nowe pomysły, idee, a ty widzisz w tym problem, stresujesz się tym, mówiąc sobie, że przecież to jest pora na sen i biczujesz się, bo przecież wszyscy normalni ludzie o tej porze śpią. Więc najwyraźniej ty jesteś jakimś wariatem albo wariatką. A więc podzielę się z Tobą moją osobistą metodą, jaką sobie wypracowałam przez te kilka lat. Być może Ci się to przyda, ale jeśli masz inną metodę, to bardzo proszę, podziel się z nią w komentarzu. Metoda, jakiej używam, zależy od sytuacji i od rodzaju myśli. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką robię, jest zauważenie świadomie, że rozmyślam. Następnie próbuję świadomie przyjrzeć się temu, o czym rozmyślam. Oceniam moje myśli. I metoda, jaką zastosuję następnie, będzie zależeć właśnie od natury moich myśli. Jeśli na przykład zauważę, że moje myśli bezsensownie kręcą się w kółko, tak jak chomik w takim kółku w swojej klatce, to obserwując je tak, jakbym obserwowała jakiś film albo słuchając ich tak, jakbym słuchała jakiegoś nudnego programu w radiu, przestaję się z tymi myślami identyfikować. Nie jestem już tymi myślami, nie jestem pochłonięta nimi, ale obserwuję je z boku. I robiąc to, myśli najczęściej same się ucieszają, zwalniają trochę i czasem przechodzą nawet w taką jakąś mantrę. Najczęściej w przypadku takich myśli udaje mi się zasnąć na nowo, stosując jedną z metod, jakie prezentuję w moim kursie Nadwydajny zapanuj nad umysłem i emocjami. Ale w tym wideo chciałabym się skupić na innej sytuacji, a mianowicie na sytuacji, kiedy Twoje myśli są kreatywne, twórcze, kiedy nie możesz ich zatrzymać, ale widzisz, że nie kręcą się w kółko jak chomik w klatce, ale raczej odlatują daleko, odkrywają coś nowego, że przynoszą ci jakieś oryginalne pomysły, rozwiązania i może nawet masz wrażenie, jakby coś się układało w całość, jakbyś znajdował nagle brakujące elementy, pojawiają się jakieś nowe idee. I bardzo często te myśli nie mają jakiejś określonej struktury, nie są poukładane, nie są zbudowane w sposób linearny. Mogą być nawet bardzo chaotyczne i szybkie.
Więc w takim przypadku rada, jaką chciałabym Ci dać, to zacząć notować. Zapisuj słowa, idee tak jak przychodzą, łap je w locie i nie martw się o ich strukturę. Ułożysz to wszystko innym razem, wybierzesz później, jaka idea jest interesująca, jaka mniej. Ale w tym momencie najważniejsze jest, aby zaakceptować, że Twój mózg pracuje na pełnych obrotach i zapisać, co tylko się da, zamiast starać się go kontrolować. Bo jeśli będziesz starać się w takim momencie kontrolować swój mózg, to przykro mi, ale oszalejesz. Nie dasz rady. W takim wypadku to rzeczywiście tylko tabletki ci pomogą, ale szkoda by było. W tym momencie raczej powiedz sobie: ok, teraz pozwolę mojemu mózgowi pracować. Będę zapisywać to, co przychodzi, a odpocznę sobie później. Teraz jest moment intensywnej kreatywności. Nie wybrałam tego momentu. Może nawet nie mam ochoty, aby to było akurat teraz. Wolałabym, aby to było, kiedy ja zdecyduję, a nie o 4 rano. Ale tak jest. Ja bardzo chciałam być kreatywna we wtorek o 14, ale niestety nic się wtedy nie zadziało. Za to właśnie teraz, o 4 rano, mój umysł eksploduje jak wulkan. A ja mogę z tego coś pozbierać dla siebie. Czasem te zbiory będą mało ciekawe, a czasem będzie to coś bardzo ciekawego, co wykorzystam później. Ale ważne jest, aby z tym nie walczyć. Dlatego wiedz, że bezsenność to coś, co często spotyka osoby o wysokim potencjale intelektualnym. Jest ona właśnie związana z tą nadproduktywnością umysłu, z kreatywnością, która może nie miała okazji się wyrazić w ciągu dnia. Dla osoby neurotypowej albo nierozumiejącej tego fenomenu, tego typu bezsenność będzie zawsze czymś nienormalnym, jakimś zaburzeniem, problemem. Dla osób neurotypowych życie zdrowe to życie bez żadnych odchyłów, wahań, życie, w którym śpisz regularnie, idziesz do pracy w ściśle określonych godzinach, codziennie robisz to samo i jesteś zen w każdej sytuacji. Więc jeśli zdarza Ci się bezsenność, to na pewno masz jakiś problem i musisz to wyleczyć. Tymczasem ja zachęcam Cię, abyś rozróżnił, kiedy to jest rzeczywiście problem czy jakieś zaburzenie, bo tak też może być. Jeśli masz na przykład symptomy depresji, to nie można oczywiście tego ignorować. Ale być może jest to po prostu faza kreatywności, która będzie się u Ciebie pojawiać, jeśli jesteś osobą nadwydajną intelektualnie.
Więc trzeba to rozróżnić i odpowiednio się tym zająć w zależności od Twoich potrzeb. Jeśli jesteś nadwydajny, to musisz przede wszystkim zrozumieć i zaakceptować, że Twój mózg nie jest Twoim wrogiem. Twój mózg wysyła Ci pewne sygnały, informacje, pomysły i od Ciebie zależy, jak to wykorzystasz, co z tym zrobisz. A więc zaakceptuj swój rytm, zaakceptuj, że ten rytm jest może inny niż rytm większości ludzi i że to nie szkodzi, że da się z tym żyć i nawet być szczęśliwym. Akceptując swoje fazy, akceptujesz i uczysz się rozwijania swojej kreatywności. Pamiętasz, kiedy byłeś w szkole, musiałeś słuchać nauczycieli i nie miałeś okazji słuchać swoich własnych myśli. Teraz może pracujesz w firmie czy gdziekolwiek i sytuacja jest praktycznie ta sama. Tymczasem, jeśli jesteś osobą nadwydajną, to musisz zrobić miejsce swoim myślom, mimo że niestety one często wybuchają właśnie w nocy. Zanotowanie swoich myśli pomoże Ci je nieco uspokoić, ukoić. To tak jak obserwowanie i wsłuchiwanie się w swoje emocje pomaga ukoić je bardziej niż walka z nimi, tak samo jest z Twoimi kreatywnymi myślami. I na zakończenie chciałabym tylko przypomnieć Ci, że Twój mózg procesuje wszystkie pytania, jakie sobie zadajesz. Dlatego tak ważne jest, abyś zadawała sobie odpowiednie pytania. Czyli pytania, które będą Ci pomagać w budowaniu sobie pięknego życia, we wnoszeniu swojej cegiełki do świata. I takim pytaniem, jakie zawsze polecam, jest pytanie o swoje wartości. Co jest dla mnie ważne? Jak chciałabym, aby wyglądał świat? Co chcę wnieść do tego świata? Pamiętaj, że masz tutaj potężną maszynę między uszami. I to od Ciebie zależy, czy będzie to maszyna wyniszczająca Ciebie i świat dookoła, czy maszyna twórcza służąca Tobie i innym. Jeśli będziesz dawać swojemu nadwydajnemu mózgowi odpowiednią, zdrową pożywkę, to będziesz zbierać pozytywne plony. I tego życzę Ci z całego serca. Pozdrawiam.